Film ten jest piątą i ostatnią częścią dwugodzinnego anglojęzycznego filmu wykonanego przez Trey Smith, który posiada swój kanał na YouTube. Nie zapominajcie, że poruszone w tym filmie tematy nie są omówione całkowicie, ale raczej są zarysem prawdy, której korzenie obecnie posiadanej wiedzy są dużo głębsze. Również nie zapominajcie dzielić się wszystkimi filmami z innymi.
If you take all of your pages and hours of history, you're dealing with a tale of two cities, Israel and Babylon, spiritual light or conversely, spiritual darkness.
Jeżeli weźmiemy pod uwagę wszystkie zapisy i historie, to okaże się, że mamy do czynienia z dwoma miastami: Izrael i Babilon. Duchowe światło albo odwrotność, duchowa ciemność. Wszystko w tym miejscu ma znaczenie niższego poziomu
Everything in this place has a lower level meaning and a higher level meaning.
i znaczenie wyższego poziomu. Po tym jak Hebrajczycy opuścili Egipt, ziemię Ozyrysa, Ra w oku Horusa,
After the Hebrews left Egypt, the land of Osiris Ra, the Eye of Horus, and entered Sinai following the plagues of Egypt and the parting of the Red Sea, the Ark of the Covenant and the mercy seat between the wings of the two archangels, placing the ark inside the Holy of Holies at the very center of the temple, where the high priest would go in once a year, and he would sprinkle the blood of atonement on the mercy seat of the Ark of the Covenant.
i weszli na Sinai po egipskich plagach, przekraczając Morze Czerwone, Arka Przymierza i tron Boży między skrzydłami dwóch archaniołów, umieszczając Arkę w miejscu najświętszym, w samym centrum świątyni, gdzie najwyższy kapłan wchodził raz w roku i skrapiał tron Boży na arce krwią odkupienia.
Speaking of power in the blood,
Mówiąc o potędze krwi, Mojżesz napisał to 2000 lat przed Jezusem, zanim Jezus się narodził i został ukrzyżowany. Tak więc święte imię Boga było wypowiadane, podczas gdy najwyższy kapłan skrapiał krwią Arkę Przymierza, mówiąc Boga święte imię, skrapiając krwią Arkę Przymierza i mówił Jahwe, Jud, Hej, Waw, Hej, czyli inaczej za pomocą piktogramów byłoby spójrz na rękę, spójrz na gwóźdź. Wyjaśnienie dla tych, którzy nie wiedzą, o czym on mówi. Tutaj widzicie starożytne piktogramy wraz z ich znaczeniem. A tutaj kamienną tablicę wraz z nimi. Zatrzymajcie film, jeśli chcecie się przyjrzeć. Natomiast tutaj już jest ich nowsza wersja. I znowu kamienna tablica z nimi. No i obecny hebrajski alfabet. Imię Boga i piktogramy reprezentujące je.
Tak więc, imię Boga wyrażone poprzez piktogramy to ręka, spójrz, gwóźdź, spójrz. Albo bardziej przystępne tłumaczenie to spójrz na rękę, spójrz na gwóźdź. Raz w roku, w centrum tabernakulum, w sercu.
Once a year, in the center of the tabernacle, in the heart. That's the unspeakable name of God, by the way.
To jest niewymowne imię Boga, tak przy okazji. W najświętszym miejscu podczas skrapiania Arki Przymierza krwią, najwyższy kapłan raz w roku mówił:
In the Holy of Holies, while putting the blood on the Ark of the Covenant, the high priest sprinkling the blood once a year would be saying, "Behold the hand, behold the nail."
spójrz na rękę, spójrz na gwóźdź. Otoczony obozowiskiem wszystkich plemion Izraela.
Surrounded by the encampment of all of the Israelite tribes, God gave some very tedious instructions on the setup of this camp in the wilderness, with the Levite priests dead in the center, in fact, itemizing out what the exact population numbers were of each of the tribes that were camping.
Ale Bóg dał dokładne wytyczne, jak Izraelici właściwie powinni rozkładać obozowiska na pustyni, gdzie lewici kapłani byli w samym środku, jak i wymienił dokładnie, które z plemion w którym miejscu powinny się usytuować. Czasami najbardziej ciekawe rzeczy są w zasięgu naszego wzroku.
Sometimes the most curious things are buried right in plain sight.
I oszczędzając wam czasu na szukanie, pokażę wam, jak obozowisko Izraelitów dokładnie wyglądało.
I saved some time for you. This is what exactly that camp would have looked like.
Czy kształt tego dokładnie wyliczonego obozowiska według wskazówek wygląda znajomo?
Does the shape of that precisely calculated out layout look familiar? This image here is precisely what the shape of the Israelite camp would have looked like.
Ten tutaj obrazek jest dokładnym kształtem, jak obozowisko Izraelitów wyglądało.
Of course, the Levites and the tabernacle itself were right in the center, the heart, right there.
Oczywiście lewici i samo tabernakulum było w centrum, w sercu.
And deeper inside that middle, in the heart of the holiest of holies, where the priest would stand before the mercy seat itself and say the unspeakable name of God.
A głębiej tego środka, w sercu miejsca Najświętszego, gdzie kapłan stał przed samym tronem Boga i wymawiał niewymowne imię Boga.
Behold the hand, behold the nail.
Spójrz na rękę, spójrz na gwóźdź.
This is more than 1,500 years before Jesus Christ.
To było więcej niż 1500 lat przed Jezusem Chrystusem.
Was a moving cross out there on the desert floor.
Przez pustynię przechodził krzyż.
That would have been so mesmerizing to have seen looking down with all the little campfires going from the sky at night.
Byłoby to bardzo hipnotyczne, patrząc w nocy z góry na obozowisko rozświetlone przez płomienie.
Let's see if we can take that a step deeper.
Zobaczmy, czy możemy na to spojrzeć jeden stopień głębiej. Ciekawe, że jeżeli weźmiemy imiona od Adama poprzez wszystkie do Noego
Curiously, if you take the names from Adam all the way down to Noah in the book of Genesis, and you look at the root meaning of those names, this is what it reads.
w Księdze Rodzaju i spojrzymy na znaczenie każdego z tych imion, to odczytamy to: człowiek wyznaczony na śmiertelne boleści, błogosławiony Bóg, zejdzie,
Man appointed mortal sorrow, the blessed God shall come down, teaching.
nauczając, jego śmierć przyniesie rozpaczającym wytchnienie i pocieszenie.
His death shall bring the despairing rest and comfort.
Mielibyście ciężki czas, próbując przekonać mnie, że jacyś hebrajscy uczeni w piśmie przepisywacze spreparowali to w Księdze Rodzaju.
You'd have a terrible time convincing me that some Hebrew scribes concocted that Genesis text.
Niemniej jednak zagłębimy się w to bardziej.
Nonetheless, let's go deeper than that.
Przed potopem, Księga Henocha, on opisuje więcej niż tylko upadłych aniołów i hybrydowe potomstwo.
Pre-flood, Book of Enoch. He goes further than just fallen angels and hybrid offspring. Enoch is redundantly prophesying the coming of this Son of Man, laying out that at a time in the future, not only will what has been done be undone, but further, that through his name they shall be saved.
Henoch w nadmiarowy sposób prorokuje przyjście Syna Człowieczego i mówi, że w przyszłości nie tylko to, co było zgrzeszone, zostanie rozgrzeszone, ale nawet dalej, to, że przez Jego imię oni zostaną ocaleni.
There are at least 365 extremely specific prophecies of the coming of that child and the sacrifice of a Savior.
Jest przynajmniej 365 ekstremalnie specyficznych proroctw o przyjściu tego dziecka i ofierze Zbawiciela.
The Passover began before the final plague in Egypt, before the Israelite slaves marched out of the largest empire on earth, fulfilling every single rule of a Passover sacrifice, no less.
Pascha zaczyna się przed ostatnią plagą Egiptu, zanim zniewoleni Izraelici wyszli z największego imperium na ziemi, wypełniając każde pojedyncze prawo ofiary paschalnej. I nic mniej, i przed finałową plagą Egiptu musieli naznaczyć krwią paschalnej owcy ich framugi drzwi.
And before the final plague of Egypt, they were to put the blood of the Passover lamb on their doorpost.
Ciekawym jest znaczenie w odkrywanych rzeczach, gdy jesteśmy chętni poszukać.
Curious what meanings can be found in things when you're willing to scratch. One curious detail, the symbol of the Tav during any Canaanite or pre-Canaanite time period would have looked something like this.
Przykładowo, jednym ciekawym detalem jest, że symbol litery Taw podczas okresu czasowego Kananejczyków wyglądałby jak ten tutaj. Tak, jest prawdą, że starożytna litera Taw znaczy znak albo oznaczenie, być może przymierze, i wyglądała dokładnie jak
It is true that the ancient Tav, meaning sign or mark, perhaps covenant, looks something exactly like this.
to.
Crucifixion would not even become a practice until 5 ages of empires later under the Romans.
Krzyżowanie nie stało się praktyką aż do czasu 5 wieków później w Imperium Rzymskim.
It is interesting that the blood would be saving their firstborn sons, while God would be giving up his.
Jest to ciekawe, że krew ocaliła ich pierworodnych synów, a Bóg oddał swojego.
In fact, even done on Passover day.
I to w fakcie, w samym dniu Paschy.
While the kings of earth were throwing babies onto open fire pits and flames, sparing no expense to build the grandest of towers and ziggurats to feed darkness their subjects' lives, to satisfy and appease the unending thirst of their little bitty otherworldly underworld gods.
Podczas gdy królowie ziemi wrzucali niemowlęta do otwartych ognistych dołów, nie oszczędzając na budowaniu wspaniałych wieży w Zigarat, aby karmić ciemność życiem ich podwładnych, tak aby usatysfakcjonować i zaspokoić niekończące się pragnienie ich małych, nie z tego świata bogów podziemia.
Something tells me that in a minute here, the underworld Gods and the shadow people are going to have a role to play in all this before we get to the end.
Coś mówi mi, że wkrótce tutaj bogowie podziemia I ludzie cienie będą mieli rolę do odegrania w tym wszystkim. Zanim dojdziemy do końca, jaką większą miłość ktoś może mieć, niż oddanie własnego życia dla przyjaciół?
What greater love could one have than to lay down their life for their friends? Here's the empty tomb where Jesus was for 3 days.
Tutaj jest pusty grób, w którym Jezus był przez 3 dni. Te 365 specyficznych proroctw o Jezusie Chrystusie w żaden sposób nie zawierają struktury wzorców.
That 365 specific prophecies about Jesus Christ by no means includes the fabric of patterns.
I jest przynajmniej 4 razy tyle proroctw odnoszących się drugiego przyjścia, odnowienie w wejściu i powrót króla.
There are at least 4 times that many for the second coming. Restoration and the entrance and return of the king. But out of all of those prophecies, there's only one other person other than Enoch who used this term, Son of Man.
Ale z tych wszystkich proroctw jest tylko jedna osoba poza Henochem, która używała terminu Syn Człowieczy, i to był Daniel, który przetrwał legowisko lwów.
That would have been Daniel, who survived the lion's den. Well, in the very heart of Babylon, no less.
Nigdzie indziej, ale w samym centrum Babilonu.
It's astounding how these things work out.
Jest to zdumiewające, jak te rzeczy się układają.
Was Daniel who interpreted the king of Babylon, Nebuchadnezzar's dream of the 5 empires leading to the end, including Nebuchadnezzar's own, and not including the two before it?
To był Daniel, który zinterpretował króla Babilonu Nabuchodonozora sen o 5 imperiach prowadzących do końca, włączając w to jego własne, ale nie włączając dwóch przed nim.
That makes a total of 7.
A to daje w sumie 7, i zastanawia mnie, czy to znaczy cokolwiek, ale anioł pojawił się w późniejszych latach Daniela życia ponownie, a będąc precyzyjnym, był to anioł Gabriel, ten sam anioł, który przyszedł do Maryi przed narodzinami Jezusa Chrystusa, tak jak się wierzy, że to ten sam anioł, który był w grobie po zmartwychwstaniu, i ten anioł nie tylko przekazał Danielowi zdanie za zdaniem i linię za linią, przeprowadzając przez nadchodzącą historię.
Wonder if that means anything. But an angel would appear in the later years of Daniel's life. More specifically, Gabriel, the same angel that came to Mary prior to the birth of Jesus Christ, as well as believed to be an angel at the tomb after the resurrection. And not only give him a tit for tat, sentence by sentence, line for line walkthrough of coming history, and we know that none of that precision was done after the fact, because the Septuagint, which included Daniel, was put together under Ptolemy during the 3rd century BC,
I wiemy, że żadne z tych precyzyjnych opisów nie były wykonane po fakcie, ponieważ Septuaginta, która zawiera Księgę Daniela, została stworzona za czasów Ptolemeusza, 300 lat przed narodzinami Chrystusa. Septuaginta jest to Stary Testament, który został przetłumaczony przez hebrajskich uczonych na język grecki około 200 lat przed narodzinami Jezusa, i pokrywa on się z obecnymi tłumaczeniami. Tak jak widzimy w Danielu 11, zaczynając od królów północy i południa, Seleucyda i Ptolemeusza imperium, przewidując nawet ukształtowanie się takiego imperium jak Rzym, co było bardzo mało prawdopodobne.
as is seen in Daniel 11, beginning with the kings of the north and the kings of the south, the Seleucid and Ptolemaic empires, predicting even the unlikely rise of the little-known underdog, which would later come to be known as the Empire of Rome.
I to są naprawdę imponujące zgadnięcia.
Those are some really impressive guesses, but by far the most impressive of the entire bunch is that Daniel would predict the exact day and date that Jesus Christ would enter the front gate of Jerusalem on the back of a donkey, fulfilling Zechariah 9:9 that the people rejoice as the king cometh on the back of a foul donkey.
Ale póki co najbardziej imponującym z nich wszystkich jest to, że Daniel przewidział dokładny dzień i datę wejścia Jezusa Chrystusa przez frontową bramę Jeruzalem, Na grzbiecie osła, wypełniając proroctwo Zachariasza 9:9, że ludzie będą się cieszyć, gdy król przyjdzie na grzbiecie źrebięcia osła, i to było 10, siódmego miesiąca Nisan, albo bardziej dokładnie to 6, czwartego miesiąca kwietnia, 4 dni przed ukrzyżowaniem.
This would be the 10th of Nisan, or more precisely, April 6th, 32 AD, 4 days before the crucifixion. Daniel is giving you the exact starting point.
Daniel daje wam dokładny punkt wyjścia. Daniela 9:25 oznajmia: wiedzcie i zrozumcie to, że od wyjścia nakazu
Daniel 9:25 states, "Know and understand this, from the time that the word goes out to restore and rebuild Jerusalem until the anointed one, the king, comes."
o przywrócenie i odbudowanie Jerozolimy aż do księcia Mesjasza,
The date that a Persian king gave the decree of Artaxerxes on March 14th, 445 BC, to restore and rebuild Jerusalem after the Persians had defeated Babylon in exactly the way, by exactly the guy, Cyrus, that Isaiah had predicted 200 years in advance.
data, kiedy perski król Artakserkses wydał dekret, to 14 marca 445 roku przed narodzinami Chrystusa, aby przywrócić i odbudować Jeruzalem, po tym jak Persowie podbili Babilon w dokładnie taki sposób, jaki i dokładnie przez osobę, co przewidział Izajasz 200 lat z wyprzedzeniem, odliczenie prowadzące do dokładnego dnia,
Countdown leading to the precise day, and writing this more than 500 years in advance.
a napisane więcej niż 500 lat wcześniej.
It brings new meaning to when Jesus Christ told the Pharisees, you think that in those scriptures you have eternal life, but it's those very pages that speak of me.
To przynosi nowe znaczenie temu, kiedy Jezus Chrystus powiedział faryzeuszom: myślicie, że w tych wersetach macie życie wieczne? Ale te same strony mówią o mnie. Ze względu na masowe doniesienia o uzdrowieniach i ślepych oczu otwieranych,
Because of the mass reports of healings and blind eyes open on many occasions, the masses had wanted to make him king, but he never allowed them to praise him and declare him out as king until one very particular day that Daniel had given the math for more than 500 years in advance.
tłumy chciały zrobić z niego króla, ale on nigdy nie pozwolił wychwalać siebie i deklarować jako króla, aż do jednego szczególnego dnia, do którego Daniel dał matematyczną formułę więcej niż 500 lat wcześniej. Przybyli do frontowej bramy Jeruzalem religijni liderzy, faryzeusze, i powiedzieli Jezusowi, że ma uciszyć tych ludzi, bo to jest herezja.
Arriving at the front gate of Jerusalem, the religious leaders, the Pharisees, told Jesus, you have to shut these people up. This is heresy.
A Jezus odpowiedział faryzeuszom: jeśli ja bym uciszył tych ludzi, to w rzeczy samej nawet kamienie z tego miejsca by zaczęły wykrzykiwać.
Jesus replied to the Pharisees, if I were to silence these people, indeed I tell you, even the rocks of this place would cry out. If you do the math from the decree of Artaxerxes to the triumphant entry, this point here, 69 times 7 times 360, using the identical calendar system of the ancient world, most especially Making provision for the 24-day difference between March 14th and April 6th, as well as your 116 days added in for leap years, you're going to come up to exactly 173,880 days.
Jeżeli policzymy od dekretu Artakserksesa do triumfalnego wejścia, ten punkt tutaj, 69 razy 7 razy 360, używając identycznego kalendarza starożytnego świata, zwłaszcza babilońskiego, Biorąc pod uwagę różnicę 24 dni między 14 marca a 6 kwietnia, jak również 116 dodane za lata przystępne, to otrzymamy dokładnie 173 880 dni. Dlatego wiedz i zrozum, że od wyjścia nakazu o przywróceniu i odbudowaniu Jerozolimy aż do księcia Mesjasza będzie 7 tygodni i 62 tygodnie. Zostaną odbudowane ulica i mur, ale w czasach trudnych, a po tych 62 tygodniach zostanie zabity Mesjasz, lecz nie za siebie. Tak więc 7 tygodni plus 62 tygodnie, to jest 69 tygodni, razy 7 dni tygodnia, razy 360 dni starożytnego roku. Według starożytnego kalendarza rok miał 360 dni. W ten sposób otrzymujemy tę liczbę 173 880.
But if I hop backwards, much before Daniel, before even the young King David, stamped into the pages of history for the highly unusual, miraculous defeat of a six-fingered giant named Goliath.
Ale jeżeli przeskoczę w przeszłość znacznie wcześniej przed Daniela, nawet przed młodego króla Dawida wtłoczonego w strony historii, za bardzo niezwykłe, cudowne pokonanie sześciopalcowego olbrzyma, nazywanego Goliatem, ale idąc dalej, mijając nawet Dawida i dni na pustyni,
But going back past even David, beyond the days in the wilderness, then even the time in Egypt, back to our first little starting gate cultures down here in Egypt and over here in Sumeria, the place of ancient Uruk, where Gilgamesh, depicted here as statue, ruled.
jak i czasy Egiptu, wracając do naszych małych rozpoczynających się pierwszych kultur na dole w Egipcie, jak i tutaj w Sumerii, w miejscu starożytnego Uruk, gdzie Gilgamasz przedstawiony tutaj jako statua.
Right here to the land and area of Ur.
Właśnie tutaj w ziemi Ur.
Now that is a giant holding a lion, right?
Tutaj to jest olbrzym trzymający lwa. Zgadza się?
Where Abraham, the father of all the future children of Israel, was living.
Gdzie Abraham, ojciec wszystkich przyszłych dzieci Izraela, żył.
Many believe that Abraham could see the base of the Tower of Babel while growing up.
Wielu wierzy, że Abraham widział podstawy wieży Babel rosnących w górę.
And then it begins a little something like this.
I wtedy zaczyna się takie małe coś.
Get thee out of thy country and from thy kindred and from thy father's house unto a land that I will show unto thee.
Wyjdź z twojej ziemi i od twojej rodziny i z domu twego ojca do ziemi, którą ci pokażę.
Abraham would ultimately travel over here to exactly where modern-day Jerusalem is.
Abraham ostatecznie podróżował do tego miejsca, gdzie dokładnie w naszych czasach Jeruzalem jest. A uczynię z ciebie wielki naród, będę ci błogosławił i rozsławię twoje imię.
And I will make of thee a great nation, and I will bless thee and make thy name Great, and thou shalt be a blessing, and I will bless them that bless thee, and curse them that curseth thee.
I będziesz błogosławieństwem. I będę błogosławił tym, którzy Tobie będą błogosławić, a tych, którzy przeklinają Ciebie, będę przeklinać. To jest bardzo wielka obietnica.
That's a very big promise.
Jednej nocy on się zbudził spocony w horrorze, że Pan pokazał mu, że jego potomkowie będą niewolnikami
One night he woke up with hot sweats and horrors that the Lord had shown him that his descendants would be slaves in a foreign land for 400 years.
na obcej ziemi przez 400 lat.
But that God himself said that he would judge that nation.
Ale sam Bóg powiedział, że osądzi ten naród.
And in thee shall all the families of the earth be blessed.
W tobie będą błogosławione wszystkie narody ziemi.
Genesis 12, 1 through 3.
Rodzaju 12, od 1 do 3. Co te strony mówią wam to to,
What those pages are telling you is that the Hebrews, Israel, was the delivery system for the Savior of all mankind.
że Hebrajczycy, Izrael, jest systemem dostarczenia Zbawiciela dla całej ludzkości.
Leading full circle to the most well-known passage in the whole masquerade of particles that makes up the planet Earth.
Prowadząc do dobrze znanego wersetu w całej partykularnej maskaradzie, która tworzy Ziemię.
For God so loved the world that he gave his one and only Son, that whosoever believeth in him shall not perish, but have everlasting and eternal life.
Tak bowiem Bóg umiłował świat, że dał swego jednorodzonego Syna, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne.
What those pages are saying, all of them, is that you, no matter who you are on the other side of the screen, were born above even the angels.
Co te strony mówią, one wszystkie, to jest to, że bez znaczenia kim jesteś po drugiej stronie ekranu, urodziłeś się powyżej. Nawet aniołowie. Ktoś mnie zapytał pewnego dnia, co ja myślę, że jak cały wszechświat jest utrzymany w całości razem.
Someone asked me the other day how I truly thought the entire universe was held together. I was stumped by the question.
Byłem zakłopotany tym pytaniem, ale tu jest moja odpowiedź.
Here's my answer. It's love.
To miłość.
Totally undeserved love.
Całkowicie niezasłużona miłość.
Never listen to snakes because snakes.
Nigdy nie słuchajcie węży, bo to są węże.
You were born to be free in every possible sense, in both this life and the next.
Jesteście urodzeni, aby być wolnymi w każdym możliwym sensie. W obu i tym życiu, jak i następnym.
It's my extremely strong opinion that the shadow people
To jest moja ekstremalnie mocna opinia, że ludzie cienie nie są waszymi przyjaciółmi.
are not your friends. Go on your own journey to ask these very same questions.
Idźcie w waszą własną podróż i zadawajcie te same pytania. Wasze życie jest warte tego.
Your life is worth that. Oh, before I forget, Jesus did say another thing to his disciples.
A no i zanim nie zapomnę, Jezus powiedział jeszcze jedną rzecz do swoich uczniów.
In Matthew 24, it says, So it was in the days of Noah, so also shall it be in the day of the return of the Son of Man.
Mateusza 24 mówi: tak jak było za dni Noego, tak i będzie w dniu powrotu Syna Człowieczego.
One can only wonder what exactly
Ktoś może się tylko zastanawiać, co dokładnie to może znaczyć.
that might mean.
Jest prawdą, że wielki finał jakichkolwiek fajerwerków zawsze jest na końcu.
It is true that the grand finale of any fireworks show is always at the end. I'm Trey Smith, and I hope you enjoyed the video.
Nazywam się Trey Smith i mam nadzieję, że podobał wam się film.
Here's some fireworks for you
A tutaj są dla was fajerwerki, te przyjazne.
of the friendly kind. Special thanks to Michael Donner as well as Trevor Demir for the music that you heard composed in this video, as well as Brian Forrester for providing the video footage of the elongated skulls that you saw inside the Nephilim video, as well as to Rabbi Brian Hall, who provided much more information than was possibly covered in the few clips where he was talking, as well as Rick Hummer.
Specjalne podziękowania dla jak i za muzykę, którą słyszeliście w tym filmie, jak i również za dostarczenie filmów o wydłużonych czaszkach, które widzieliście, jak i również dla rabina, który dostarczył znacznie więcej informacji niż te, które były przedstawione w kilku kawałkach, kiedy on mówił. I zwłaszcza największa dedykacja całego filmu dla mojego Pana i Zbawiciela Jezusa Chrystusa,
And also the largest dedication of the entire video to my Lord and Savior, Jesus Christ, without whom this video would not have been possible at all, had I not been able to hit my knees every single morning and talk to him before I started doing any one of these clips.
bez którego ten film nie byłby możliwy. Klękałem każdego ranka i mówiłem do Niego przed rozpoczęciem pracy nad tym filmem.